Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj reprezent...
Gramy reprezentacjami.
reprezentację. Także ja gram Polską.
Ja gram Portugalią. I y, prezentacja strojów y, akurat to chyba wtedy czerwonych, ja gram w takich.
Akurat był taki mecz. To ja zagram w czerwonych. Wyjazdowych. I był taki mecz na Narodowym, ale to było w roku... Yy, nie wiem, ja zmieniam.
Nie pamiętam w którym. Stadion Hangek, sędzia.
Wrócimy do was, jak zmienimy składy, dobrze? I witamy ponownie w...
I witamy ponownie. Y, Stadion Hangek, sędzia Ignacio Muniz Villat.
Dobra, zaczynamy.
Zaczynamy mecz.
Dzisiaj reprezentacjami, bo jeszcze nie nagraliśmy żadnego filmiku o reprezentacji, tak? Nie, nie nagraliśmy. Więc tak zdecydowaliśmy się, no cóż, tylko klubami się nie gra. Tak więc zaczynamy.
Właśnie, reprezentacją też. I zaczynamy. I zaczyna Polska.
Polska zaczyna dzisiaj, Portugalia w białych strojach. Myślę, że będzie emocjonujący mecz. Miłego oglądania. Już pierwszy strzała. Piotrze, u ciebie broni w bramce Rui Patricio.
Tak jest.
Nie mylę się, oczywiście. Ależ położył teraz Pepe. Pepe obrońca! Podaje do Cristiano Ronaldo, ten oddaje strzał. I nie ma zagrożenia pod bramką. Znaczy jest zagrożenie pod bramką Szczęsnego, no ale cóż.
Lecz blokują te strzały wszystkie.
Grosicki, wiemy, jest szybki.
No spokojnie, no spokojnie, spokojnie.
Tak, zdecydowaliśmy się zagrać właśnie na... Patrzcie na Arkadiusza Milika, jak ładuje bramkę.
Jest bramka jeden zero, Arkadiusz Milik.
Ależ pofrunął po boisku. Dobrze, piękny gol. No, Rui Patricio nie miał nic do powiedzenia. Także spokojnie, ja się muszę chyba zrewanżować o te derby, kurde, Madrytu, bo to, to dostałem też. Także chyba, chyba należało się odrewanżować.
Aż ładne podanie. Aj.
Przechytrzyłem cię. Co to było?
Odbiło się od twoich nóg.
No właśnie. Aj, Ronaldo, czy zrobi to pięknie? Aj, Ronaldo. Ronaldo już odeszedł za bardzo do boku, super. No i Szczęsny przeprowadzi dribbling.
Nie! O fuck! Jest.
Obok bramki, ale by się powtórzyła sytuacja z meczu, co Sergio Ramos strzelił.
No właśnie, jak Ter Stegen.
Żółta kartka dla Błaszczykowskiego.
Błaszczykowski za co? A wiem, już dobra, nie wracajmy do tego, ja już widziałem to. Tu był faulowany. I Wojtek, Wojtek, Wojtek Szczęsny, super. Wojtuś bez portuś. Arkadiusz Milik, patrzcie jak kładzie wszystkich.
Obok.
Bym rozwalił to na wszystko normalnie, dobra.
Nie klaskaj tak, bo cię ręce będą boleć. I Rui Patricio daleką piłkę posyła.
Aj! Spokojnie. Oj, Nani jak sobie radzi świetnie. O kurde. A to faul na tobie był, tak?
No chyba.
Niemożliwe. Tak, tam. Jak przejąłeś piłkę, to zgasło. A tak to było. Oj, byś chciał teraz zawodnika gol. Szczęsny.
Broni Wojt.
I nie będzie, może rożnego nie będzie.
Będzie rożny, widać.
Teraz ewidentny rożny, panowie. Ale...
Jakby nie, jakby nie było, to bym zaskarżył sędziego.
Ale po prostu, no, ja byłem, nie, ja byłem niezadowolony, jak tam dla mojego kolegi nie było. Widzieliśmy, co zrobił teraz Lewandowski. A co zrobił Piszczek? Gówno zrobił, nic nie zrobił.
Może rożnego nie będzie.
Nie, wcale. Grosicki, patrzcie, jaka wrzutka i gol. No nie, no nie, ja tego zaskarżę wszystkich do sądu. A gążysz, no. Ale gajdłaty. I od bramki.
Narzas.
Dobra.
Momir Cilic.
Oj, Murzaj skakał do główki. Gol.
Ona City Merlion. Podchodzi do zawodnika.
Ponad bramką. Dobra, doliczka. Pierwsza połowa taka słaba trochę. Dla Polaków więcej taka. Ale patrzcie, jak Szczęsny już drybluje.
I rożny.
Co ja robię? Raul Meireles. Meireles do, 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 do rzutka, ale wybijają pięknie. Łapże. Dobra, spokojnie. Teraz wybijemy daleko w świat i będzie... i zejdziemy do szatni. A ja nie zmieniam nikogo, bo mam bardzo dobrych zawodników w tym meczu.
Mm.
I ja też nikogo nie zmieniam, bo mam już.
No więc yy, myślę, że możemy grać. Dobra. Miłej, miłego oglądania drugiej połowy. Co ja żem zrobił, panowie? Summer City. Błaszczykowski, patrzcie, jak on teraz zasuwa tutaj, dobra. Zasuwaczek. Aj, ładne, ładne chciał, ładnie chciał skubnąć tam do Lewandowskiego. Ale kolega był, no był koleżański. Oj, troll, aj, złapał, ma długie nogi Ronaldo i szybkie. Faulowany, faulowany Ronaldo, patrzcie, jak wyjście bramkarza. Aj, pod pachą chciał zmieścić. Jeszcze raz. Gol!
Jest! Jest! Jest Cristiano Ronaldo, ale wpadła od słupka z kątego, kąta zerowego, można powiedzieć.
Można powiedzieć, że zero.
Cristiano Ronaldo, gol, pięćdziesiąta czwarta minuta, Cristiano Ronaldo.
Poczekajmy, zobaczmy to jeszcze raz.
A już tu zmieścił z kąta zerowego, jeszcze chyba od słupka troszkę.
Nie no, takie, tak gdzieś może piętnaście stopni.
Jest od słupka troszkę. Ale trzy, do trzech razy sztuka. Trzy razy, razy, trzy razy dobijałem.
I mamy po jeden, panowie i panie, oglądajcie tę drugą połowę, bo jest na co popatrzeć, naprawdę.
A jeszcze ładnie.
Dobra, spokojnie, bo teraz trochę takie nieporozumienie pod bramką. Bra- Ojej, dobra, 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 spokojnie, spokojnie, oddala grę. Także nie mamy się o co martwić.
Ładnie, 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 ładnie.
Sko- a nie.
Musiałbym mieć stalowe nogi, żeby do tego dojść.
No albo taki ten piloci, pilociek, żeby ten, żeby tam na przykład się przełączyć do tej piły.
Jak Usain Bolt.
Aj ty faj, tran, tron, taj, trum, aj, faulowany.
Ktoś przybij tylko, że ci strzela Almeida.
Kliknij raz, a nie ten, bo tak to ci słabo uderzy.
Tak? Dobra.
Musisz troszkę przytrzymać i wtedy.
Ty, dzwonił do mnie Alibaba.
Weź, że się ogarnij. dwa zero, no dwa jeden, przepraszam. Gol, bo wiedziałem!
Jest.
O ty murzaju, Ederze!
Eder, Eder, Eder,